Przyjmij wygodną pozycję. Rozluźnij się. Skoncentruj się na jednym jasnym punkcie. Policzę teraz od pięciu do jednego. Gdy skończę odliczać, wejdziesz w stan hipnozy.
Widzę słońce i promienie przebijające chmury, niebo w kolorze purpury, ciągnące po horyzont góry, mgła w dolina, krajobraz ponury, piękno natury. Tak wspominam sny, o których nie zapominam, w których stare opuszczone hale przecinają tory, a mury porastają wytrwale niczym korale, struktury drzew, których konar za konarem pną się do góry, małe detale niedbale niesie gdzieś podmuch wichury. Schodzę po schodach, światło odbija woda, siadam na skale, czuję fale na nogach i odpływam coraz dalej, czuję się najwspanialej, od bodaj lat miliona jestem wreszcie z powrotem w moim idealnym mieście. Pogoda szklana tam też jest, idę się przejść gdzieś, pełna swoboda to totalna przygoda, mogę ją przeżyć we śnie, to może powodować, że nie chce mi się wstawać wcześnie, to słowa relaksować się pomnożone razy dwieście, relaksować się, odlecieć gdzieś i wylądować w domu. Oko cyklonu wielkości stadionu otacza przestrzeń, jestem tu sam, bo nikomu nie otwiera się to przejście i wchodzę głębiej. Widzę z balkonu miraże miejsc, gdzie nigdy nie byłem, a jestem i chciałbym przebywać częściej. To miejsce istnieje we mnie, to miejsce jaśnieje szczęście.